Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj odcinek o silniku nieomawianym 2.5 TDI R5, czyli rzędowym silniku. Podzielę tutaj na dwa okresy tak naprawdę ten silnik. Silnik 2.5 starszej generacji, oferowany w Audi A6 C4 o mocy 115-140 koni, oparty na pompie wtryskowej i wtryskiwaczach. Jest to silnik, który zaprezentowany od praktycznie 1990 roku. Także dosyć stary, był oferowany też w Volkswagenie T4, w Audi 100, turbosprężarka ze zmienną geometrią, także rozrząd na pasku, to starsza generacja silnika AAT, AEL oznaczona symbolem, 5 cylindrów, 10 zaworów, wtrysk bezpośrednio oczywiście. Zaletami jest na pewno trwałość jednostki napędowej, mała awaryjność, dosyć małe spalanie, bezawaryjność, duże przebiegi, małe spalanie, średnio nawet w okolicach 7 litrów. Wady to na pewno dosyć słaba kultura pracy, hałas silnika, problemy także z pompą wtryskową. Sam silnik może wytrzymać ogromne przebiegi, zdarzały się nawet w okolicach miliona kilometrów. Tutaj zastosowana technologia. Silnik był na przestrzeni lat modernizowany tak naprawdę. Także i tutaj dochodzimy do silnika młodszego oczywiście 2.5 TDI R5 o mocy od 130 do 174 koni mechanicznych, który został zaprezentowany w 2003 roku. 5 cylindrów, 10 zaworów, wtrysk bezpośredni, aczkolwiek silnik oparty na pompowtryskiwaczach Boscha. Koło dwumasowe, turbosprężarka ze zmienną geometrią. Kody silnika to AXD, BNZ, BAC, BPE, AXE czy BPC. Ilość oleju to około 9 litrów. Tutaj ciekawostką jest na pewno to, że rozrząd jest na kołach zębatych.
Także cały osprzęt jest także napędzany przez przekładnię zębatą, alternator, klimatyzacja. <clears throat> Co do zalet tego silnika, na pewno jest to dosyć trwała jednostka, także dosyć małe spalanie, dynamika silnika dosyć dobra. Niestety silnik cierpi także na wady, usterki, dosyć słaba kultura pracy, problemy z filtrem cząstek stałych, z wałkiem rozrządu, z głowicą, problemy z wtryskiwaczami, często także nadmierne spalanie oleju. Także silnik w porównaniu do poprzednika już nie jest tak bezawaryjny. Wszystko to skomplikowane spowodowało, że sam silnik jest zrobiony ze stopów aluminium. Występował w takich autach jak Volkswagen Touareg, Multivan czy Transporter. Z tego silnika, z dwóch tych silników został złożony silnik praktycznie V10 5.0 TDI. No tutaj na pewno jest dużo mniejsza obsługa także tego silnika, bo sam rozrząd na kołach zębatych, na przekładniach zębatych, cały osprzęt powoduje, że znacząco mniej, powiedzmy, będziemy wydawać na obsługę tego silnika. Co do spalania, tutaj to spalanie średnie w okolicach 8, zależy 9 litrów, w zależności gdzie będziemy jeździć, jakim samochodem, jaki towar będziemy wozić, czy będzie to Touareg, czy Multivan, Transporter, to spalanie będzie się różnić oczywiście. I podsumowując, silnik 2.5 TDI, rzędowa piątka, 5 cylindrów, na przestrzeni lat od 1990 roku, modernizowany od 2003 roku, silnik oparty na całkowicie innej budowie, rozrządzie, na pompowtryskiwaczach. Dużo, dużo bardziej skomplikowana konstrukcja, aczkolwiek no, w porównaniu do poprzednika starego, gdzie rozrząd był na pasku, ten silnik na zwykłej pompie, ten silnik jest znacząco będzie droższy w obsłudze, choćby na pompowtryskiwacze i cały osprzęt. Także to by było na tyle odnośnie silnika 2.5 TDI R5. Silnik dosyć bezawaryjny, szczególnie te stare egzemplarze oparte na pasku rozrządu, nowsze oparte na pompowtryskiwaczach, no tutaj nie jest już tak kolorowo. Także dziękuję za uwagę, do usłyszenia na następnego odcinka, pozdrawiam.